Siemandero widzowie, dzisiaj przychodzę do Was z wyrzutnią, która ma w sobie również fontannę. Jest to wyrzutnia firmy Gaoo Toxic. Zawiera ona 10 strzałów plus fontannę. Kaliber 20 mm, NEC 90 gram. Cena owej wyrzutni to 30 zł i 50 groszy. Dziwna cena, co prawda. Jeżeli nie jest ona po przecenie, zapraszam do skorzystania z kodu DIMI15, który Wam się teraz wyświetla. No nic, idziemy testować. Oczywiście lont tylko podstawowy i nic poza tym. Jakość wykonania tragiczna, ale za to szata graficzna ładna, podoba mi się. Także wyrzutnia Gaoo z fontanną. Dimitri, odpalaj. Najpierw będzie fontanna. Także na spokojnie. O, ale daje ładnie. Wow, wow, wow! Wow, piękna, piękna, nie no. Wyrzutnia piękna, ale crackling miała duży. Nie, wyrzutnia dyszka. Wyrzutnia zasługuje na dyszkę. Solidna dyszka.